Noc cicha, noc prawdziwa, noc piękna i młoda. Tyś została stworzona przez Twego Pana. Tyś jest w konkretnym celu. Tyś taka, jaka powinnaś być, zakłócana przez światło z elektrowni, zakłócana przez oświetlenie uliczne. Tyś jeszcze młoda i zakłócana przez prąd. Tyś, która nigdy w mieście nie możesz być w 100% sobą. Bo ty jesteś tą, która jest rozświetlana przez światło i nie pozwala ci być sobą.